Często w różnych środowiskach, na różnych forach zastanawiamy się, dlaczego w Polsce jest taka aprobata dla wejścia Polski do wojny, uczestniczenia Polski w wojnie, w wojnie zbrojnej, w wojnie pełnoskalowej, perspektywie wejścia do wojny na Ukrainie. Skąd bierze się taka aprobata? Bo może nie tyle poparcie, ale aprobata. I o tym właśnie warto dzisiaj będzie podyskutować w Krystalizacji.
Wbrew cenzurze tworzymy my wszyscy, również nasi widzowie. Jeżeli cenisz naszą pracę, to pomóż nam rozwijać tę strefę wolnego słowa i wpłać darowiznę dla Fundacji Swobód Obywatelskich imienia Andrzeja Leppera. Numer konta oraz inne potrzebne informacje znajdziesz w opisie tego i innych filmów.
Drodzy widzowie, jeśli przyglądamy się, analizujemy kwestię poparcia dla wojny, zjawisko budowania czy urabiania może bardziej opinii publicznej pod zaangażowanie w wojnę, nie sposób pominąć wątki historyczne, nie sposób pominąć wielopokoleniowe przyzwyczajenia, wielopokoleniowe lektury i wielopokoleniowe wychowanie obywatelskie czy wychowanie szkolne, domowe, które odbierają kolejne pokolenia Polek i Polaków praktycznie od początku XIX wieku. I tutaj właśnie ten tytularny książę Józef Poniatowski, który utopił się w nurtach Elstery, czy go zastrzelono, bo są też takie teorie, że żołnierze francuscy przez pomyłkę zabili marszałka Francji podczas ewakuacji, podczas wycofywania się przez tą rzekę. No i właśnie ta ikoniczna postać pokazuje to, że zjawisko, czy ktoś by powiedział walki za wolność naszą i waszą, chociaż no jest to bardzo opatrzne rozumienie tego hasła, ale przede wszystkim angażowania się w konflikty międzynarodowe, w konflikty zbrojne, które niekoniecznie są z udziałem Polski czy polskiego interesu, jakkolwiek rozumianego, no to tego typu zjawisko nie jest nowe i jest to zjawisko utrwalone w naszej historii, tak jak mówię, od przełomu XVIII-XIX wieku, walk narodowo-wyzwoleńczych, no przede wszystkim prowadzonych przez szlachtę, no jest to etos typowo szlachecki i to jest bardzo ważny punkt naszych rozważań, ponieważ większość naszego narodu wywodzi się z chłopstwa. Większość naszego narodu szlachta nie szanowała, większość naszego narodu, nie oszukujmy się, nigdy nie dostąpiła jakiegoś posiadania niebieskiej krwi, bycia sarmatami i tak dalej. No i te wszystkie mity, te wszystkie atrybuty kultury szlacheckiej, no w jakiś sposób po cichu pod te chłopskie strzechy przeniknęły, a wraz z nimi ten romantyzm, ta walka narodowo-wyzwoleńcza, no jak oni tą Polskę w XIX wieku, nawet jeszcze na początku XX niektórzy, jak te środowiska ziemiańskie czy szlacheckie sobie wyobrażały, to już jest inna sprawa i gdzie miała być rola tych wszystkich Polaków dzisiejszych, czy naszych przodków, tak, przodków chłopskich przede wszystkim. No ale właśnie, Chłopi, którzy, czy dzisiaj moglibyśmy powiedzieć postchłopi, którzy żyją w Polsce w większości, no przyjęli wychowanie historyczne typowo szlacheckie, romantyczne, insurekcyjne, które siłą rzeczy popycha Polaków do udziału w konfliktach, popycha Polaków do udziału no, w takich powiedzmy balladowych, legendarnych, Somosierra i tak dalej, ale z drugiej strony też Haiti, tak, gdzie polscy żołnierze na usługach Napoleona tłumili te narodowo-wyzwoleńcze ruchy Haitańczyków, mieszkańców tej wyspy. Więc tutaj no, ta historia wykorzystywania Polaków jest długa i warto, żebyśmy mieli świadomość, że ta kultura, ta historia, te lektury, które są naszym dzieciom, czy nam jako dzieciom podawane w szkołach, one wpływają na wrzucenie nas w określony rów historyczny, w określoną kolejnę historyczną i aby odrzucić to angażowanie się w konflikty, angażowanie się w konflikty w interesie przede wszystkim Zachodu, tak, bo on tutaj ma największe wpływy, jeszcze w XVIII-XIX wieku już miał, no to musimy także zrewidować, podjąć się rewizji i lektur szkolnych, i kultury, i nawet powiedzonek, tak, różnych aforyzmów, bo ta kultura, w której my się dzisiaj wychowujemy jako Polacy, siłą rzeczy będzie nas popychała do tego typu, no, moim zdaniem, irracjonalnych i w interesie obcych przede wszystkim zachowań. I musimy sobie zdawać sprawę, że musimy wytworzyć w zasadzie nową kulturę. Jest to bardzo trudne, jest to bardzo, powiedzmy, ktoś by powiedział, utopijne, żeby stworzyć jakiegoś nowego Polaka. No nic z tych rzeczy. Trzeba po prostu podejść do polskiej historii bardziej wszechstronnie. Być może więcej Norwida, mniej Mickiewicza, być może więcej Mickiewicza z innych jego okresów twórczości. No cóż, to już jest zadanie dla nauczycieli, dla ludzi, którzy tworzą te programy, ale aby konsekwentnie zmienić myślenie naszego narodu, nie wystarczy tylko krzyczeć hasła, nie wystarczy tylko mówić o tym, gadać i się zastanawiać, ale przede wszystkim trzeba to wcielać w czyn, także ten czyn intelektualny, także ten czyn poprawy jakości polskiej edukacji w kontekście myślenia bardziej, no, ktoś by powiedział, racjonalnego, pragmatycznego, być może właśnie ludowego, chłopskiego, bo ci chłopi siłą rzeczy zawsze oporni wobec pójścia na jakąkolwiek wojenkę. No, dzisiaj wielu z nich chciałoby na nią pójść, nie bacząc na konsekwencje, nie bacząc na koszty. Dziękuję bardzo, dziękuję za obejrzenie tej krystalizacji. Zapraszam do oglądania kolejnych materiałów. Jutro będzie ciekawy raport z frontów. Mamy Geomata, później mamy raport z frontów ekstra. No i idąc tak dzień po dniu, całą tą ramówkę wypełniamy, więc możecie być Państwo z nami codziennie, możecie oglądać, udostępniać, polecać znajomym.